Filip Wiszniewski dla portalu FightSport. Moim gościem, moim rozmówcą Piotr Kacprzak. Witam serdecznie.
Siemanko, siemanko wszystkim.
Piotrze, 6 zwycięstw z rzędu i tobie jest ciągle mało. Powiedz mi, jak ty to robisz, bo na początku ta twoja kariera układała się w kratkę. Co było dla ciebie takim kamieniem milowym, że teraz nastąpiła ta hossa?
Myślę, że to doświadczenie. Doświadczenie i cały czas dążenie do celu. Po prostu nieustępliwe trenowanie. I to, co najgorsze można zrobić, to się zatrzymać. Ja starałem się cały czas robić po prostu swoje i wiedziałem, że prędzej czy później wyjdzie na moje.
Szymon Rakowicz, twój przeciwnik, dwa zwycięstwa w Babilon MMA. Ty spodziewałeś się takiego zestawienia, czy jesteś tym jednak nieco zaskoczony?
Chyba nawet 3 zwycięstwa mam w Babilonie, z tego co pamiętam. Nie, to jest tak trochę, że po prostu kogo daje menadżer, to się bijesz. Matchmaker organizacji jest akurat moim menadżerem, ale tam nie ma czegoś takiego. Gdzieś planowaliśmy gdzie indziej, wiadomo, gdzieś były jakieś plany, ale jeżeli wypadło, dostałem informację, że wrzesień, Radom i już rywalem mniej mnie interesowało kto. Wiedziałem, że po prostu muszę wyjść, mam wyjść i zrobić swoją robotę. A z kim? Ważne bardziej gdzie. To jest dla mnie wielki priorytet, że mogę znowu być w Radomiu, znowu się bić tutaj przed swoją publicznością i bardzo ogromnie się z tego cieszę.
Piotrze, to skoro mówimy o twojej ziemi, o Radomiu, to ja nie mogę nie zapytać, bo to jest podobny kazus do Alberta Odzimkowskiego, który niedawno na Cave MMA zwyciężył w swojej starcie. Czy jest jakakolwiek szansa, iż zaszczycisz też publiczność swoim występem na KSW?
Będę szczery, w ogóle o tym nie myślę. Nie chcę w ogóle o tym myśleć, skupiam się tylko na jutrze. A co będzie po jutrzejszym wydarzeniu, no to wtedy będziemy mogli sobie gdzieś tam porozmawiać. Ja też się pewnie dowiem, bo nawet nigdzie nie gadałem nic z nikim o tym, bo nawet nie lubię sobie zaprzątać. Gdzieś tam właśnie też mnie to nauczyło, że nie ma co wybiegać. Jutro jest robota, po robocie możemy sobie jeszcze pogadać.
Piotrek, to jest zawsze bardzo ciekawe dla widzów ważenie, to co wy widzicie w oczach swoich przeciwników. Co dostrzegłeś w oczach Rakowicza?
Na pewno gotowość. Gotowość. Jestem przekonany, że jest chłopak gotowy. I bardzo jestem ciekawy, w jakiej dyspozycji będzie na 5 rund, bo mam nadzieję, że pobijemy się to 5 rund, gdzieś się sprawdzimy. To będzie dla mnie też właśnie coś, chciałbym po prostu to przeżyć, gdzieś coś nowego, gdzie musisz jakby pokazać charakter w tych późniejszych rundach, ale na pewno jest gotowy.
Oczywiście życzę zarówno tobie, jak i Szymonowi mistrzowskiej formy, bo to będzie naprawdę świetne starcie i wszystko od was zależy. Także dziękuję za wywiad i jeszcze tutaj chwila dla ciebie oczywiście dla podziękowań.
Ja od siebie nie dziękuję. Jutro wiem, jak się przygotowywałem i na jakim jestem poziomie. Jutro zamierzam to wszystko pokazać. A co ode mnie? Bardzo ogromnie dziękuję za wsparcie. Cały Radom jutro ze mną. Czekajcie na to, bo nie chcę się zatrzymywać.
Jutro hala odleci?
Tak jest, jutro odlatujemy.
Piotr Kacprzak, dziękuję serdecznie.
Dziękuję bardzo.